Bakterie, wirusy, grzyby. To jest właśnie to, czego chcemy się pozbyć. Szczególnie teraz, w tym momencie, kiedy dzieją się te straszliwe rzeczy związane z koronawirusem. Ale nie dajmy się zwariować i mówmy o takich rzeczach, które są takie ważne dla naszej codzienności. Zapraszam. Zobaczcie. Auto i bardzo fajna i prosta metoda dezynfekcji. Ozonowanie. Ponieważ samochody również można ozonować. Dzięki temu, że dzisiaj już jest cieplej, jest też nieco wilgotno, są to świetne warunki, żeby uzyskać naprawdę duże stężenie ozonu w krótkim czasie. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że ozonowanie zwalcza wszelkiego rodzaju bakterie, grzyby oraz wirusy. W aucie jest też to ważne, że pozbywamy się brzydkich zapachów, które występują w tym aucie, czyli na przykład jak jakiś dobry kolega rock'n'rollowiec zapali papierosa w naszym aucie, a nam jest głupio zwrócić mu uwagę, to dzięki właśnie takiemu prostemu zabiegowi jesteśmy w stanie się pozbyć tego zapachu. No ale tutaj przede wszystkim nam chodzi teraz o grzyby, bakterie i wirusy. Mam do tego wszystkiego tutaj taką specjalną walizeczkę, która nam sprawia <laughs> bardzo dużo radości. Co jest w tej walizeczce? Tutaj zapraszam, chodźcie, zobaczcie. W walizeczce jest urządzenie, które robi pik, wibruje i świeci. A mianowicie jest to coś, bez czego w ogóle się nie ruszamy. Jest to detektor ozonu. Na początku on się kalibruje po to, żeby wskazać nam prawidłową wartość stężenia ozonu w powietrzu. Tak jak już powiedziałem, ozon zabija bakterie, wirusy, ale nie jest to takie proste, żeby się tym ozonem posługiwać. Dlaczego? Dlatego, że ozon przede wszystkim wymaga odpowiedniego sprzętu, jeżeli chodzi o sam ozonator, odpowiedniego detektora, oczywiście też maska i kombinezon muszą być. W tym momencie nie mam maski na sobie, ponieważ nie będę przebywał teraz w pomieszczeniu ozonowanym. Skalibrowany czujnik dam sobie tutaj do przodu w taki sposób, żebym przez szybę mógł zobaczyć, jakie jest aktualne stężenie. W tym momencie mamy 0,08 ppm, to znaczy, że jest w normie.
Czujnik jest tak ustawiony, że będzie mi dawał znać, kiedy osiągnę prawidłowe stężenie i kiedy prawidłowe stężenie będzie osiągnięte, zacznie pikać, dając mi znak o tym, że ozonowanie się rozpoczyna, ponieważ dopiero liczymy prawidłową dezynfekcję, czas dezynfekcji od momentu osiągnięcia prawidłowego stężenia. Ozonator ustawiam sobie w tym momencie jego czas pracy i włączam. Ozonator musi być tak ustawiony, aby była możliwość rozprowadzenia tlenu aktywnego po całej przestrzeni. No i tak, żeby zarówno miejsce, gdzie jest zasysane powietrze i miejsce, gdzie jest wyrzut tego gazu, był odsłonięty. Ozonator zaczyna pracować, już czuję taki charakterystyczny zapach powietrza po burzy. Zamykam auto i też bardzo fajnym sposobem jest również to, aby włączyć wewnętrzny obieg. Dzięki temu, że włączamy wewnętrzny obieg, ozon świetnie się rozprowadza po całym naszym wozie i dodatkowo jeszcze dezynfekujemy parnik klimatyzacji. Także jest to podwójnie dobroczynny motyw. Także warto.